Siemaneczko, ja jestem Rolraq Games, a w dzisiejszym odcineczku jesteśmy na naszym świecie już survival, ale dzisiaj jest o tyle fajniej, <clears throat> że po prostu, jak widzicie, przygotowałem sobie już trochę papieru i patyków. Jest trochę fajniej, a za chwilę wam powiem dlaczego, ale w ogóle tak na początku będziemy za chwilę handlowali z wieśniakami, bo no trochę ich mam. A w ogóle ostatnio zrespili mi parę golemów, no to dokładnie dwa. I sobie tak myślę, czy nie zrobić przypadkiem farmy żelaza, bo potrzebuję żelaza, a oni już zrespili dwa golemy, no i to by było bardzo fajne. Teraz potrzebuję trochę więcej żelaza na te, jak to się, na kowadła, no. Jeszcze przy okazji to tak mi koty respią co jakiś czas. Więc tu sobie zrobiłem farmę papieru, <clears throat> a raczej trzciny, bo ci, którzy sprzedają mending, właśnie potrzebują papieru, żeby jakby sprzedawać. No i generalnie tak wygląda ta moja farma villagerów. No z tych dwóch wyszło coś takiego. Generalnie dzięki Maxowi M6 to on mi powiedział, ponieważ trzeba generalnie no drzwi dać, ale też trzeba im dać parę staków, nie wiem, z 8 staków marchwi lub ziemniaków, to jest obojętne. Ja miałem akurat trochę w zanadrzu z mojej farmy, także im dałem. No i się zaczęli rozmnażać na potęgę, żygać wręcz, żygali dosłownie. Aż im się skończyło, no już się nie rozmnażają od paru dni, ale było ich tak dużo bezrobotnych, że no, dorobiłem trochę tych posterunków pracy. I mam właściwie tylko dwóch takich, co mi emeraldy dawali. On i ten. A tak to od nich kupowałem itemy i w ogóle... Znaczy od nich kupowałem tak naprawdę tylko papier, żeby mieć emeraldy i budowałem potem to, żeby kupować ten, jak to jest, te stoły, bo tam bookshelfy. No i handlowałem tak i tak koło się zataczało, aż w końcu zbudowałem 6 bookshelfów, stawiam je, patrzę na różnych wieśniaków, jakie tam mają enchanty. Patrzę, tu ma multishot, ale to nie ten. O, jeden miał Infinity, drugi miał, to jest Infinity? Mending, tak, mam Mending. Jeden z tych 6 dodatkowych miał Mending. I teraz mam, no, Mending na mieczyku, na kilofie Mending, to co miałem mieć, tylko Efficiency 2 mi brakuje i bym miał taki dla mnie najlepszy kilof.
Mending Efficiency 5 i Fortunka 3. Jeszcze tutaj mam jeden wieśniak ma Power 5. Nie wiem, do czego jest Power 5, ale się przekonam. Myślę, że chyba do mieczyka. I w sumie knockback, czy ja tu mam knockback? Tak. Nie wiem, czy knockbacki da się łączyć i nie wiem, jaki jest. No, ten Power 5 to jest chyba do mieczyka, ale dziś sobie, no w sumie moglibyśmy, ale nie wiem, czy nie mam za niskiego levela i co on chce za tego powera. Knockback, gdzie jest ten power? Nie wiem, czy mamy takie itemy w tej chwili. Dobra, nie znajdziemy go, on się robi. No, tak czy siak, znalazłem mending, teraz sobie poużywałem trochę kilofa, szukałem z godzinę netherite'u, nie znalazłem ani jednego, bo nie byłem pewny, czy te chunki w ogóle były już przeze mnie generowane, czy nie, bo poszłem trochę dalej i chyba najwyraźniej były. Trochę tego używałem, no i no były używane, chyba te chunki jednak, no ale cóż, no trudno. A dziś sobie trochę pohandlujemy z wieśniakami. Może będzie jeszcze jakiś fajny enchant, na przykład Efficiency 5 albo też, nie wiem, Fortunka. Jaki ja bym tam chciał jeszcze? Mam Multishot, Infinity, Fire na... no nie wiem, jakieś tam enchanty bym chciał. Ale na wieśniaka, z którymi jeszcze nie handlowałem, bym wolał. Tylko że tutaj, no takimi, co sprzedają papier, ale chyba już z każdym handlowałem, co sprzedaje papier. Poszukamy. <clears throat> Projectile Protection to na zbrojkę, Mending. To jest mój najcenniejszy generalnie. To Infinity też by było power. Kurde. No nic, chyba z wszystkimi. No to najwyżej to najpierw, ale z nim bym chciał najpierw pohandlować. On ma też punch, nie wiem, do czego tak naprawdę służy ten punch, ale przez przypadek zakupiłem też 3 kusze. No to najwyżej się kusze, nie wiem, sprzeda, zenchantuje na multishot, nie wiem. Pokupujmy od niego. Chciałbym w ogóle zobaczyć, jaką on sakiewkę, bo tu ma na początku miał taką, nie wiem, żelazną, a teraz ma emeraldową. Nie wiem, przez jakie stopnie to przechodziło, przez jakieś tam. I chciałbym teraz zobaczyć, jak ta sakieweczka będzie wyglądała. No. I jedziesz. Tak, diaksowa sakiewka. Nie wiem, jaka jest później. Emeraldowa? Nie, emeraldowa. Znaczy obsydianowa sakieweczka. No tutaj ma diamentową. Z nim nie chciałbym, to może na następnej nocy się z nim jeszcze pohandlujemy, ponieważ zależy mi na... O, no, to dalej już nie damy rady.
Dobra cena. Za coś takiego. No, może będziemy kupowali. Ale nie w tej chwili. No, jeżeli tak czy siak diaksów nie mam, to możemy w sumie z nim pohandlować. Tak naprawdę. Ale mi się wydaje, że on powinien mieć wyższy level z tego sakiewki, bo ta sakiewka jest dla mnie trochę ważna, bo ona ładnie wygląda i w ogóle. No cóż, za dobrych enchantów nie ma. O! Widzicie, mending. Mogłem trzymać na tym. Ale ja bym... No, Black Protection, tak, możemy z tobą pohandlować. O tym. No i w sumie jak tak pohandluję, pohandluję, posiedzę trochę z tymi wieśniakami, to mi się trochę emeraldów uzbiera i jak zabijemy, może kiedyś zabijemy tego, jak on ma, Nethera, Withera, to sobie właśnie na blokach emeraldu ustawimy to. A raczej będę miał tyle, że damy radę nawet całą wieżyczkę zrobić. Za chwilę sobie jeszcze po papier pójdziemy, bo tam jest full papieru. No wiem, na razie nie mam jakiegoś wyjścia, także z bloku dirtu skaczę, ale czekajcie. Na tablicy usunę jeden podpunkt, a dodam drugi. Farmę villagerów już mamy. To zrobimy. Które zadanie? Czekajcie. No to będzie, możemy jako zadanie wiecie, numer 3. No i tak. Zrób farmę żelaza. No tak, zrobimy farmę żelaza. Nie wiem, szukałem, chciałem to zrobić. Dziś też to chciałem zrobić. Nie znalazłem tylko jednego withera, ale nic nie wydropił. Tutaj nic nie znalazłem. No, tego na razie nie będziemy się za to zabierać, tylko w następnym odcinku, czyli pojutrze, nie wiem dokładnie co zrobimy, najpewniej będziemy szukali, nie, najpewniej będziemy zabijali endermanów albo coś innego, ale mówię, że najpewniej, nie na 100%. Albo możemy zrobić farmę żelaza w sumie, bo czemu nie? Może właśnie też farmę żelaza, nie wiem. <sighs> No właśnie. I tych itemów niestety nie będę miał z netherite'u, bo już wcześniej dałem... No, niby mógłbym to zmienić, ale ten looting, no looting, szczęście, no i tego nie chciałbym tracić. Chyba żebym znalazł jeszcze raz u wieśniaka, no to wtedy takie enchanty to mogę zniszczyć. Bo no akurat miecz, to jak co, ale miecz i hełm to naprawdę dali dla mnie, no spoko wygląd mieczowi i hełmowi netherite'owemu. Fortunki 3 to akurat bym nie dał, bo fortunka na diaksy mi się przydaje. To jest akurat fajna rzecz. No.
No, to jest taka... Aha, w ogóle jeszcze... Znaczy, wchodzę dzisiaj na chwilę do kopalni, dosłownie byłem z niej z pół minutki, wchodzę na pół minutki, niszczę pierwsze 3 bloki, czyli no, i patrzę, o, diamenty. I z 3 rud wypadło mi 11 diamentów. Pół minuty kopania i 11 diamentów. Okej, jeszcze by mi z pół godziny zajęło. Aha, mieliśmy papier jeszcze. No. No, w zbrojce teraz chodzę, bo ja się nie boję. Znajdę ten netherite, to sobie dam mending i już mamy pewny mending. Chociaż pewniejszy bym, jakbym sobie jeszcze te 4 mendinga kupił, bo za chwilę może mi ten umrzeć. To sobie kupimy mending, nawet możemy dzisiaj. Tylko muszę zobaczyć, ile ten mending kosztuje w sumie. I możemy te 4 mendingu kupić, bo w sumie na sikierę też bym sobie zrobił. I w ogóle na motykę bym nie dawał, bo ten achievement bym zrobił z motyką. No ale motyka diamentowa, no to 2 diamenty, to tak. To nie za dużo. Prickly, tylko który to sprzedawał mending? Który z was sprzedawał mending? Impaling? Ampa, o, Infinity, no. Mending. No nie jest najtańszy, ale ten Infinity no jest tańszy. Ej, mending. Nie, to nie ty. Dobra, zgubiłem się. Knockback, Infinity, mending. No, także mending 24, ale myślę, że dobra cena, jak na mending. Sobie kupimy następnym razem. A patyki to ja w ogóle mam z bambusa, także to tam mam tego full, jak nie więcej. No i teraz mam po prostu ochotę do działania, bo mam takie itemy, że domek to ja zniszczę w parę chwil. Kopać diaksy. Jak kopałem... O, koteł. Kolejny. Jak po prostu kiedyś patrzyłem na youtuberów, jak wchodzą do Netheru i trrr, i wszystko zniszczone z Nethera, z Netherracku, no to aż się dziwiłem, jeju, jaki dobry kilo i w ogóle, to wam pokażę, co ja teraz robię z Netherite'em. Netherrackiem, o. No, przyzwyczajenie. Patrzajcie. Aż się zaczęło wlewać, widzicie? To był moment i zniszczyłem. No i teraz ja coś takiego robię. A nie, no w sumie też jestem youtuberem.
No i ja się z tego właśnie cieszę. Cobblestone no nie niszczę tak jak jeszcze bym chciał, ale efficiency 5. Nie wiem, jak jeszcze by tu dać unbreaking. No nigdy ja jestem takim jeszcze średnio dobrym graczem. Generalnie nigdy się enchantami jeszcze nie interesowałem. Bardziej po prostu interesowałem mnie kamienny item, ale... No to co, noc się robi, a my będziemy się też kładli z wieśniakami. Wiem, że mam wyrko, ale się z nimi położymy. I będziemy się powoli... O, no. I 3 golemy już. Będziemy robili na 100% farmę żelaza. Mi się na pewno przyda żelazo, a nie chce mi się kopać, bo mam już mniej niż 9 staków, czyli stak bloków. Dobra. To co? Ja już się będę z wami żegnał w tym odcinku. Widzimy się już w następnym. No i co? Do usłyszenia i cześć!